Książę William i księżna Kate zaskoczyli wszystkich, wybierając się pociągiem do Walii, niecodzienny wybór dla rodziny królewskiej. Ich wizyta, pełna niespodzianek i chwil humoru, miała na celu zacieśnienie więzi z mieszkańcami regionu. Dowiedz się więcej o ich postawie, symbolicznych strojach i spotkaniach. Książę William i księżna Kate wyruszyli w podróż, która była ich pierwszym wyjazdem poza granice Anglii od dłuższego czasu. Ta wyprawa, pełna nieoczekiwanych zdarzeń i drobnych nieporozumień, bardzo zaskoczyła mieszkańców jednej z tras kolejowych. Para książęca tym razem wybrała niezwykle niecodzienny jak na ich status sposób podróżowania. Małżonka przyszłego króla jak zwykle przyciągnęła uwagę swoim strojem, w którym każdy detal niósł ze sobą pewne przesłanie. Jednym z kluczowych przystanków ich wspólnej podróży była Walia. Ten wybór kierunku absolutnie nie był przypadkowy, zwłaszcza biorąc pod uwagę niedawne przemiany na brytyjskim tronie, które miały miejsce po śmierci Elżbiety II i koronacji Karola III. William wraz z Kate oraz ich dziećmi zostali obdarzeni tytułami książąt Walii, które mają długą tradycję sięgającą XIV wieku. Od początku było jasne, że William i Kate pragną zbudować mocne podstawy zaufania i uznania wśród Walijczyków. Już wcześniej odwiedzali te tereny, zarówno w 2022, jak i w 2023 roku. Niedawna wizyta miała zademonstrować bliską więź z tym rejonem, a przybyli tam tuż przed 1 marca, kiedy to obchodzone jest najważniejsze święto narodowe w Walii. W trakcie wizyty w Walii, William i Kate dotarli do Pontypridd, miasta, które ucierpiało w wyniku powodzi po przejściu dwóch ogromnych sztormów. Choć wiele rozmów dotyczyło skutków tych kataklizmów, atmosfera była także pełna radosnych i pozytywnych momentów. Na miejscowym rynku zwrócili na siebie uwagę, angażując się w przygotowywanie tradycyjnych walijskich wypieków, co wywołało wiele uśmiechów i życzliwych komentarzy. William z humorem odniósł się do swojego rękodzieła przy wypieku słodkości, sugerując, że ich produkty mogą wymagać obniżenia ceny, co wywołało śmiech u zgromadzonych przy tej okazji mieszkańców i turystów. Tłumy z entuzjazmem witały księcia i księżną w malowniczej Walii. Mieszkańcy, z wyraźną radością na twarzach, niemal całkowicie otoczyli parę młodą, spacerującą po urokliwych uliczkach tego regionu. Uwagę przykuł szczególnie ubiór Kate, która na tę wyjątkową okazję wybrała długi, intensywnie czerwony płaszcz, symbolizujący jeden z kolorów walijskiej flagi. Zarówno ona, jak i William dodali do swoich strojów małe żonkile, będące kwiatami o głębokim symbolicznym znaczeniu w tej części świata. Następnie skierowali się do miejsca znanego jako Meadow Street Community Garden and Woodland, funkcjonującego od roku 2021 jako przestrzeń do rozwijania pasji związanych z ogrodnictwem, stolarstwem, a także tkactwem. Najbardziej zaskakujący okazał się jednak sam sposób, w jaki przybyli do Walii, wzbudzając powszechne zdumienie. Nie obyło się również bez drobnego potknięcia przy tej okazji.
Członkowie rodziny królewskiej Wielkiej Brytanii zwykle przemieszczają się specjalnymi limuzynami, a czasem nawet decydują się na loty helikopterem. Tym razem jednak William i Kate postanowili zaskoczyć swoich walijskich sympatyków, a także podróżujących do Cardiff, stolicy Walii, wybierając pociąg jako środek transportu. Osoby obecne na stacji kolejowej w Cardiff oraz pasażerowie tego pociągu szczególnie musieli być zaskoczeni, gdy ujrzeli Kate w czerwonym płaszczu u boku następcy tronu. Decyzja o podróży pociągiem, choć nietypowa, przyniosła ze sobą nieoczekiwane konsekwencje. Z powodu zakłóceń w ruchu kolejowym ich przybycie się opóźniło prawie o godzinę.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.